Pete, nie jesteś sobą. Ten kostium cię zmienia.
Tylko dzięki niemu wciąż żyję. Harry bardzo chce się spotkać. Cierpliwości, przyjacielu. Jestem bardzo ważnym gościem. Powiadomienie z Google. Nowy artykuł M J. Chwila. Nie dała mi go do przeczytania? M J, co ty wyprawiasz? Hej, stary. Jak się czujesz?
Musisz oddać mi kostium.
Pete, a co pamiętasz z wczorajszej nocy?
Ja pamiętam, że byłem zmęczony.
Pete, nie jesteś sobą. Ten kostium cię zmienia.
Tylko dzięki niemu wciąż żyję.
Ta, jest całkiem fajne, prawda?
Weź jeszcze kilka pigułek i powiedz, co naprawdę myślisz.
Hej, przestań!
Nadstawiam karku, próbując cię ocalić. I tak mi się odwdzięczasz?
Powiedziałam przestań!
Niezły artykuł.
Próbowałam ci powiedzieć.
Ale nie powiedziałaś.
Nie mogę stracić tej pracy, Pete.
Twoim zadaniem jest pisać prawdę.
Napisałam.
A prawda jest taka, że to ja jestem bohaterem, nie ty.
Jak tam wizyta u Harry'ego?
Bez obaw, Harry z tego wyjdzie.
Dziękuję, że wciąż przy nim trwasz. Patrząc, jak razem dorastacie, jesteś dla mnie jak syn. Jestem taki dumny z tego, kim się stałeś.
Dziękuję, panie Osborn. Ja muszę lecieć.
Okej.
Nic ci nie jest.
Wyjdź! Proszę!
Harry.
Powiedziałem wyjdź!
Sporo roboty. Jak zwykle muszę wykonać ją sam.
Peter, gdzie jest Miles? Nie wrócił na noc do domu i nie odbiera telefonu. Halo? Jestem w swoim biurze. Powiedz, że ma do mnie przyjść. Już!
Dlaczego nikt nie może sam o siebie zadbać? Wszystko na mojej głowie.